Codziennie doznajemy nalegania z dwóch stron. Bo z jednej strony żyjemy w świecie, który rządzi się swoimi prawami. Ważna jest praca, pieniądze, prestiż, autorytet, znajomości. A z drugiej strony, jako chrześcijanie, w tym świecie mamy się wznosić duchowo, czyli żyć wartościami, przestrzegać Bożych przykazań, kochać drugiego człowieka i czynić dobro. I pewnie w ciągu życia nieraz zauważyliśmy, że te dwa światy stoją ze sobą w skrajnej sprzeczności. To, co nieraz uchodzi za dobre w świecie, takim może nie być w oczach Bożych. A to, co nic nie warte i wręcz śmieszne w oczach świata, może uchodzić w oczach Bożych za dobro. I nieraz możemy doświadczać rozdźwięku czy zagubienia, którą drogę wybrać. Bo też nasza ludzka skłonność ciągnie nas bardziej do świata, w którym liczy się bardziej moje, moje dobro, moja wygoda, a przede wszystkim mój święty spokój. A dopiero gdzieś na dalszym miejscu jest drugi człowiek i jego potrzeby. A w tym wszystkim może też niekiedy odzywać się nasze sumienie, które powie: chwila, stop, żyjesz na świecie, ale nie jesteś na tym świecie sam. Żyjesz na świecie, ale jako człowiek Chrystusowy nie jesteś ze świata, bo twoja ojczyzna jest w niebie i tam masz dążyć. I czasem stawiamy sobie pytanie, które kiedyś postawił już sobie święty Paweł. Z dwóch stron doznaję nalegania. Co mam wybrać? Nie umiem powiedzieć. Najlepiej, najchętniej zrobilibyśmy to, o czym mówi stare polskie przysłowie. Panu Bogu dali świeczkę, a diabłu dali ogarek. No bo nie chcemy być odrzuceni przez świat, ale też nie chcemy być odrzuceni przez Pana Boga. W dzisiejszym pierwszym czytaniu mieliśmy ukazanego proroka Jeremiasza. Jest to postać dość ciekawa ze względu na swoją misję. Miał za zadanie głosić, że z powodu odejścia od Pana Boga Jerozolima zostanie zburzona. Ale to były dość ciekawe czasy. No bo ani nie widziano, ani nie słyszano o perspektywach wojny. Był czas spokoju. Dlatego tym bardziej nierealne wydawały się jego zapowiedzi. I przez te zapowiedzi naraził się królowi do tego stopnia, że musiał się ukrywać. Ale mimo wszystko dalej głosił to, co mu Pan Bóg polecił. Chociaż ponosił za to różne kary, między innymi chłostę.
Był takim prorokiem, z którego całe społeczeństwo szydziło i śmiało się. I to też było powodem wielu jego kryzysów duchowych. I podczas jednej z takich wewnętrznych walk wypowiada słowa, które dzisiaj słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Panie Boże, zbierają się, żeby mnie zgubić. Starają się mnie zniszczyć do tego stopnia, żeby odebrać mi życie. Ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz. Dlatego więc Tobie powierzyłem moją sprawę. I Jeremiasz pokazuje nam dzisiaj, że będąc zawieszonym pomiędzy względami ludzkimi a Bożym nakazem, warto opowiedzieć się po stronie Pana Boga. No bo przecież łatwo mógł zrezygnować ze swojej misji. Mówić tylko to, co ludzie chcieli usłyszeć. Ale on wybrał prawdę. Bo w kłamstwie nie było żadnego sensu. Bo ocalenie miało przyjść przez prawdę. Także nasze ocalenie jest w prawdzie. Mimo że kłamstwo ładnie brzmi, mimo tego, że kłamstwo uspokaja nasze sumienie, że jeszcze nie jest aż tak źle, że jeszcze mamy czas. Ale kłamstwo nas nie ocali. Ono sprawi tylko, że będziemy spokojnie szli po bezdrożach życia, które tak naprawdę doprowadzą nas zupełnie do niczego. Natomiast prawda, choć czasem nie jest wygodna, ale jednak zawsze jest prawdą, która ma moc przemienić nasze serca i wskazywać właściwe drogi do dobrego celu. Bo prawda zawsze idzie w parze z dobrem. I kiedy staniemy przed różnymi wyborami, nigdy nie, nie zbłądzimy, jeśli wybierzemy, wybierzemy prawdę i dobro. Choć będzie to wymagający wybór, ale tylko taki przyniesie nam pokój, a z czasem też i radość. Ale kiedy jeszcze mamy jakieś opory i dalej nie wiemy, co zrobić, to z radą przychodzi nam Chrystus w Ewangelii, który mówi: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Albo w innym miejscu, też w Ewangelii Mateuszowej, Chrystus mówi: cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł. Być może wiele razy słyszeliśmy: zrób to czy tamto. Przecież wszyscy tak robią. Przecież nikt się nie dowie. A w ogóle co ci szkodzi? Przecież żyje się tylko raz.
I u ludzi wtedy możemy uchodzić za wspaniałych. Czasem mogą patrzeć na nas zazdrosnym okiem, ale czy przez to nie zatracimy swoich przekonań, swoich wartości, które wynieśliśmy z domu rodzinnego? Czy nie zagłuszymy swojego sumienia i czy w końcu nie zatracimy swojej duszy? Bo na zewnątrz wszystko może być w porządku. Możemy być bardzo poukładani, uchodzić za nawet ludzi skrajnie wierzących. A w naszym środku może panować wielka pustka, którą nieraz chcemy zapchać ładnie brzmiącymi kłamstwami. I dzisiaj Chrystus zachęca nas do opowiedzenia się za prawdą, do życia tą prawdą, którą możemy odnaleźć w Słowie Bożym i którą znajdujemy w sakramentach. Tą prawdą, która jako jedyna doprowadzi nas do szczęścia. Choć może to nie będzie prosta droga, ale to będzie zawsze droga do celu. I kiedy wybierzemy to Boże życie, to wtedy jak Jeremiasz będziemy mogli powiedzieć: Pan jest przy mnie jako potężny mocarz, dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. I dzięki temu, że Pan będzie z nami, Bóg prawdy i pokoju, nie będziemy musieli składać nie wiadomo jakich ustnych deklaracji, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, bo już same nasze postawy, przekonania i czyny będą świadczyły o naszej przynależności do Chrystusa. A do każdego, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Amen.